Cześć moi drodzy, witajcie, ja jestem Szumi i dzisiaj spędzę dzień jako strażnik graniczny na służbie tutaj w Bieszczadach. Jak sami widzicie, znajdujemy się w Ustrzykach Górnych. Przyjechaliśmy tutaj, gdzie tak naprawdę od dziecka przyjeżdżałem i spędzałem swoje wakacje. A tak naprawdę Wołosatym, sześć kilometrów stąd, gdzie też dzisiaj będziemy się wybierać. Jak sami widzicie, za mną jest y, naprawdę całkiem fajny sprzęt. Tutaj też zobaczycie, czym porusza się straż graniczna na co dzień, czy to w lecie, czy w zimie. I przejdziemy się po placówce, bo to tutaj, w tym miejscu miała miejsce też Wataha. Serial Wataha był tutaj nagrywany. I pokażemy wam też ten pokój operacyjny Rebrowa, który znajduje się tutaj na placówce. Tak więc idziemy do środka. No i tutaj macie tą ściankę ze zdjęciami prosto z planu Watahy. Tutaj zresztą jest na placówce. Tutaj jest główne wejście, którym przed chwilką wchodziliśmy. Tutaj jest ten pokój operacyjny, do którego za chwilę się udamy. On wygląda już trochę inaczej. W zasadzie to nie zostało nic z tego, ale pójdę wam pokazać, jak to wygląda. Tutaj macie Rebrowa z całą swoją ekipą na słupku granicznym. No i to jest, moi drodzy, ten pokój. To tutaj był ten stół, który przed chwilką widzieliście na zdjęciach. I to w tym pokoju działa się cała magia i wszystkie przygotowania Watahy. Dobrze, pan Bogdan nam mówi, że tutaj jest też korytarz, w którym byli przesłuchiwani.
Tak, jedna ze scen była tutaj kręcona, gdzie byli przesłuchiwani zatrzymani nielegalni migranci i dziewczyny z domów publicznych, które tam zostały wywiezione i były tutaj właśnie przesłuchiwane w tych pomieszczeniach wzdłuż tego korytarza.
Okej. No więc y, to jest ten korytarz, tutaj gdzie byli wszyscy przesłuchiwani, no i na przykład byli przesłuchiwani w saunie. Więc całkiem spoko. <laughs> Fajnie, na pewno dużo lepszy pokój przesłuchań <laughs> niż gdzieś na jakichś komisariatach policji. <laughs>
Gdzie znajduje się taka urządzenie służące właśnie do przejrzenia broni.
To jest w razie czego, gdyby wiecie, gdyby huknęło, to nie pójdzie komuś gdzieś po kolanach, tylko zostanie wszystko w tubie i nikomu krzywdy nie zrobi. Techniczne zabezpieczenie.
Może w razie jak wypadnie, to
Będzie się ciągła. Tak. No i w służbie poza ludźmi, którzy pracują, są też psy, bo psy normalnie chodzą na służbę. Normalnie mają dniówki, normalnie służą jak każdy tutaj inny.
Super. Się cieszy, tak. Czekaj, stój.
Więc jak widzicie, psy, psy się cieszą, że wracają na służbę. Ludzie czasem jak wracają z urlopu do roboty, to się nie bardzo cieszą, ale psy jak wracają na służbę, to są przeszczęśliwe.
Co tam znalazłeś? Moi drodzy, jest to pies patrolowo-obronny, także on teraz wydaje się bardzo przyjazny, wiecie, i spokojny, i podekscytowany, ale wierzcie mi, że gdy przychodzi co do czego, to pies ma za zadanie po prostu unieszkodliwić przeciwnika. No i dobrze, moi drodzy, jesteśmy na Wołosatym, znajdujemy się pod stadniną, zaraz wchodzimy do środka, idziemy zobaczyć konie i idziemy zobaczyć, jak są przygotowane do służby.
Oj, to są te nasze koniki.
Jest Falcon. Ogólnie w Straży Granicznej w całej Polsce jest tylko osiem koni, z czego cztery są tutaj.
Wstępnie są przygotowane, teraz w sumie osiodłać. Kopyta są posprawdzane.
No i dobrze, i panowie przygotują, przygotują koniki pod służbę. Trzeba w bezpiecznej odległości z tyłu <laughs> przechodzić, żeby nie wyrwać na zęby. Gdyby ktoś był ciekawy, jaka jest różnica wielkości przy Małopolaku, a przy Hucule, no to tutaj macie hucułki, które nie są, nie są zbyt ogromnymi końmi. No a tutaj macie Małopolaki, które na tej wysokości mają, mają grzbiet i siodło. W ogóle mała ciekawostka, od dziecka tutaj przyjeżdżam i za każdym razem nie było po prostu takiego roku, dnia czy miesiąca, żeby tutaj nie było kotów. I są cały czas tam sobie w silosie, mieszkają chyba gdzieś tam za silosem zawsze. Albo malutkie są, albo duże i później się wymienia. Takie pewnie któreś pokolenie, chociaż te wyglądają już na dorosłe. Moi drodzy, no i koniki są z nami, są gotowe do wyjścia w teren. Oczywiście nie chodzą w bardzo ciężki teren w zimie, chociażby z tego względu, że jest bardzo wysoki śnieg, jest bardzo ciężki śnieg, więc żeby koń nie przemęczać, to się nie chodzi w taki bardzo głęboki teren. Ale normalnie w lecie, jak są troszkę warunki lepsze, to konie normalnie idą na granicę. Dlaczego konie, spytacie? Konie są przede wszystkim cichsze w terenie. Można ciszej podejść w jakieś konkretne, w konkretne miejsce. Widać lepiej ślady z góry, trochę wyżej się siedzi, nie?
Tak jest.
Prawda?
Troszkę, jakie są jeszcze zalety, panowie?
Koń jest bardzo czujny i zawsze wyczai.
O.
Pierwszy, powiedzmy, kogoś, kto może być w krzakach. My, człowiek może nie zauważyć, a koń jest zwierzęciem płochliwym, więc jak ktoś będzie w odległości, to trzeba tylko zadaniem jeźdźca jest dobra obserwacja konia. Uszu, powiedzmy, on będzie jak, jak radary, powiedzmy, wykrywał, kto może być w okolicy, tak.
Konia, okej. Będzie sygnałował też. Okej. Moi drodzy, znajdujemy się aktualnie na samym końcu miejscowości Wołosate, w zasadzie to już za miejscowością Wołosate. Tam dalej jest już tylko granica polsko-ukraińska i jest też szlak na Rozsypaniec. A my ściągamy skuter, mamy Polarisa i mamy Skidu, lecimy w teren.
Spodni od munduru nie mam, takich fajnych jak, jak mają panowie, ale mam kurtkę, więc chociaż część ubioru się będzie zgadzała. Cyk, od razu lepiej. Plan jest taki, ciśniemy skuterami na pas graniczny, ciągniemy za sobą chłopaków na nartach. Chłopaki mają narty skiturowe, na których, na których będą za skuterami ciągnięci. I później jak już będą na granicy, to chłopaki sobie na, na nartach idą dalej, a my zobaczymy, jakie plany. To bardzo proszę o imię, nazwisko i stopień.
Starszy chorąży sztabowy Straży Granicznej Ślazyk Bogusław. No, na służbie już, no, można powiedzieć, ponad dwadzieścia lat, dokładnie nie, nie określę ile, ale już długo, jeżeli chodzi o pracę na zielonej granicy, bezpośrednio w ochronie zielonej granicy, jest to już dość długi czas.
Jaki jest dzień, który najbardziej pan zapamięta na służbie?
No, takich dni to jest dużo, do których się tam wraca pamięcią i, i, i wspomina o tych dniach i, i analizuje, co można by było jeszcze zrobić lepiej. No, jednym z takich dni, można powiedzieć, <laughs> z wielu jest, są działania graniczne, na których jako doświadczony funkcjonariusz, można powiedzieć, zlekceważyłem pewne zasady tutaj terenu, czyli warunków, w jakich się pracuje, i wybrałem się na te działania tak, można powiedzieć, lajtowo i po prostu odczułem to zdrowotnie na, na, na sobie ze względów ciężkiej pracy, która miała być szybka, łatwa i raptem ograniczyć się do dwóch godzin czasowych czasu, a okazało się, że działania przedłużyły się do trzech dni i no niestety w stroju lekkim, letnim wybrałem się na te działania. No i niestety trzeba było w tym stroju przetrwać jedną noc w górach w poszukiwaniu osób.
No i tak to wygląda, moi drodzy. Zanim przyjemności, to skuter trzeba wyciągnąć ze śniegu.
Robert, musimy go dać. Nie, chodźcie już tutaj.
Ciśniemy, moi drodzy. Ok. No i chłopaki pojechali, bo tam będzie teraz dosyć ciasno, dużo manewrów na skuterze, więc żeby było bezpieczniej, to oni sobie pojadą, a ja albo z nimi, albo wrócą po mnie. Panowie, dzisiaj akurat tylko kilometr półtorej, ale przeważnie to z dziesięć piętnaście kilometrów chodzą po górach, po paśmie granicznym i, i patrolują, i patrzą, co się dzieje dookoła, czy nie ma śladów.
Ale to jest pracy, co?
Jest.
Ale w sensie jestem w szoku, ile to jest fizycznej pracy. Ja myślałem, że w mojej głowie to wyglądało tak, że oni sobie wsiadają stary w jeepa, robią objazd i stary do domu na herbatkę, nie?
Takie dni też się pewnie zdarzają, no ale jeżeli się zdarza taki dzień, to, to na pewno wymaga to trochę poświęcenia fizycznego.
Oj, możesz powiedzieć jeszcze, gdzie mieszkasz.
No, mieszkam na, na mieszkaniu służbowym niedaleko, także w, na placówce, gdzie mamy mieszkania służbowe.
Czyli na placówce.
No i tak naprawdę jest fajnie, jeżeli ktoś kocha góry, bo, bo tutaj kosztuje nas to też dużo wyrzeczeń, żeby gdzieś pojechać do lekarza czy, czy, czy jakieś serwisy samochodu. Życia codziennego sprawunki to jest wyprawa całodniowa, ale, ale jest okej. Tu trzeba, to trzeba to kochać i, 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 i to trzeba lubić.
A ty jesteś tu od, od urodzenia?
Nie.
Nie, skąd jesteś?
Ja pochodzę spod Barwinka.
Barwinka. I gdzie to jest?
Koło Krosna. Krosno, Jaśliska, tamte okolice, tak?
A jak to się stało, że pracujesz w straży?
Wiesz co, byłem w wojsku wcześniej, mam zacięcie takie militarne troszeczkę i... i...
Czyli od zawsze cię to gdzieś tam kręciło.
Tak, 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 tak. No, dwanaście lat pracowałem w, w cywilu i, i teraz przyszedłem do straży. Jestem sześć lat w straży, nie?
I planujesz zostać?
Tak, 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 to tutaj już, już do końca, nie? Tym bardziej tutaj jest taka dosyć specyficzna placówka, gdzie, gdzie my robimy wszystko, tak jak, tak jak tutaj widzicie, mamy i skutery, i takie przeprawówki, i, i, i turystyki.
To dobrze.
Bawimy się też w cudzysłowie quadami. No jest dużo fajnych rzeczy. Jeździmy na nartach, na, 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 na skiturowy. Dużo przyjemności. Nawet turyści to się śmieją, że oni muszą za to płacić, a nam, to, a nam za to jeszcze płacą, nie? <laughs> Także, także tak to wygląda. Naprawdę jest... Ja polecam, jeżeli ktoś kocha góry, bo jeżeli ktoś ma przyjść tutaj i się męczyć, to, to tak średnio, nie?
No tak, no tak, bo
Znajdujemy się tak naprawdę na, na krańcu Polski, bo tam jak widzicie przechodzi już pas graniczny, widać polski i ukraiński słupek, więc dosłownie jakby śnieżką mocniej rzucić, to wyląduje na Ukrainie. Tam z tego co chyba widać, to ukraińscy strażnicy graniczni sobie, sobie koczują. Tutaj w ogóle w okresie letnim, z tego co pamiętam, to w maju i w sierpniu było organizowane, nie? Było organizowane letnie przejście graniczne, więc można było normalnie przejść z paszportem, przejść sobie na drugą stro- stronę i zejść do Łubni, tak? I można było sobie zrobić taki, taki letni spacerek i, i przejść na drugą stronę legalnie i w kontrolowanych warunkach <laughs> przede wszystkim. Idziemy, moi drodzy, pakować skuter, jedziemy do Ustrzyk Górnych, tam jeszcze troszkę po placówce się pokręcimy, pogadamy z niektórymi funkcjonariuszami i później wsiadamy w samochód operacyjny, jedziemy wam przedstawić to takie clue programu.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy w Fordzie Ford Ranger. Taki troszkę większy samochodzik. Powiem wam, że gdyby nie radio i gdyby nie kontrolka od kogutów i od chyba radia, tego zewnętrznego, od głośnika, to w środku się niewiele różni. Zresztą tak to wygląda. Tutaj tylko kontrolki, radio i poza tym jak zwykły samochodzik. No i z zewnątrz, z zewnątrz najbardziej się różni. Dobra, moi drodzy, znajdujemy się teraz w garażu, gdzie znajduje się tak naprawdę większość floty. Tam jest jeszcze kilka pojazdów schowanych i kilka pojazdów stoi na samym placu, ale według mnie najbardziej warty uwagi jest ten Polaris, który jest na taśmach. Normalnie można nim wjechać teraz w śnieg, w teren i, i idzie jak złoto. Ale są też w ogóle dwa kłady, które są bardzo bliskie mojemu sercu. To są dwie Yamaszki Grizzly. Tutaj jeszcze nie pokazujemy, co stoi. <laughs> Tutaj nie pokazujemy. Ale są dwie Yamaszki Grizzly, jedna nowsza, oczywiście siedemset obydwie, jedna nowsza, jedna troszkę starsza. Skutery, które już znacie. I co? Za chwilkę wsiadamy w ten pojazd, który jest takim specjalnym pojazdem. Tutaj możecie, możemy na razie tylko tyle pokazać, za chwilkę do tego przyjdziemy. Tutaj się pewnie coś wysunie i, i będzie dużo fajnych obrazków. To jest Aerox? Ty, chłopie, to jest marzenie każdego dzieciaka. To jest Yamaha Aerox? Yamaha Aerox, ty. Stary, wiesz, jak bardzo chciałem mieć te, taki skuter? No i tutaj mamy jeszcze takie bardziej motocykle szosowo-turystyczne, Honda. I tam są reszty, to już są Hondy sto dwadzieścia pięć, które są już dużo, dużo starsze, ale nie do zajechania. Ale powiem wam, że tego skutera to zazdroszczę. Nawet teraz. No pięknie, ale Polaris naprawdę wygląda idolo. No i jest jeszcze Arctic Cat, który aktualnie służy jako pług, ale też normalnie wyjeżdża w teren. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do klubu programu, czyli przechodzimy do specjalnego samochodu operacyjnego. Jest to Toyota Hilux w takim zielonym macie, troszkę srebrnego chromu też ma, żeby był lans, ale wyjeżdżamy pełną bandą i zobaczycie, co ten samochód potrafi. Wsiadamy, o matko, trochę ciasno. Sprzętu tutaj troszkę jest. Pokażę wam tylko tyle, no jest tego sprzętu tutaj pomiędzy troszkę. Nie widzimy się nawet <laughs> nawzajem, bo monitor zasłania. I w ogóle na oknach są takie zasłonki, które jesteśmy w stanie zasłonić, żeby totalnie sobie zaciemnić w samochodzie tutaj z tyłu. Z przodu też są dokładnie takie same.
No, myślę, że tutaj.
Proszę, monitorki się rozkładają elegancko. Można pada podpinać i fifę ciupać.
To
Także jak ktoś się tam troszkę chociaż kojarzy temat kamer, to, to po logotypie na zaślepce jest w stanie się zorientować, że są tu kamery FLIR. I to tak dosyć szybko. <laughs> Nad nami słychać tylko siłowniki, siłują pewnie jakieś zoomy i tak dalej. Kamery generalnie jedna się musi rozgrzać, jedna się musi schłodzić. I zaraz zobaczymy. Tutaj już widać jakiś obraz, ale poczekamy. Zaraz wyłapiemy sobie coś fajnego i... Ale soczewka konkretna. Nawet my takiej, nawet my takiej na naszych obiektywach nie mamy. Soczewka naprawdę konkretna.
Tak wygląda panel sterowania tego. Tutaj generalnie się porusza lewo, prawo, góra, dół. E, taki klasyczny joystick. O, tutaj mamy wyłapany samochód akurat na kamerze i tylko wystarczy fokus złapać i można, można szczytać rejestrację. Ale idealnym przykładem chyba możemy najechać na znak Ustrzyki Górne. I na przykład zobaczcie, jak on wygląda na termowizji. No jest po prostu biały. Zasięg generalnie około sześciu siedmiu kilometrów można wyłapać. Myślę, że spokojnie <laughs> można, patrząc po tym tutaj, co się dzieje. I
Co możemy powiedzieć, to siedem kilometrów.
siedem kilometrów, tak, okej.
<laughs>
No z zewnątrz wygląda jak taki wojskowy samochód z rakietami, nie?
Dobra, na lewo, prawo.
Gotowymi do, do wystrzału. Okej, no teraz to jest karuzela.
Teraz szybko, nie?
O, spójrzcie, jak wygląda to. Chłopaki są na moście, dosłownie jakieś sto pięćdziesiąt metrów przed nami. I no, widać ich dosyć, dosyć <laughs> dobrze, bym powiedział. Wyglądają jak gangsterzy, nie? Okulary. No, a tak to wygląda na zwykłej kamerze. A termo naprawdę, naprawdę robi, robi wrażenie. Mówi pan, że udało się dosłownie po kilku dniach, jak dostaliście pojazd, kogoś wyłapać.
Tak, chyba z dwa lata temu podczas pełnienia służby właśnie pojazdem obserwacyjnym zauważyliśmy dwie osoby schodzące od linii granicy państwa w stronę drogi. Informacja została, informacja została przekazana dyżurnemu na placówkę i dzięki temu cała akcja mogła być na spokojnie zorganizowana i osoby te zostały złapane i przy okazji został złapany też osoba, która przyjechała po, po te osoby.
Bardzo często tutaj w ogóle się dzieje tak, że są organizowane dosłownie przemyty ludzi z Ukrainy do Polski i bardzo często ktoś po, po tej stronie polskiej przyjeżdża jakimś busem, jakimś nawet mniejszym samochodem, żeby odebrać te osoby. Dlatego też jak jesteście tutaj w Bieszczadach, bardzo często spotykacie patrole Straży Granicznej, które stoją dosłownie przy drodze i, i sprawdzają dokumenty. I też na przykład bardzo często spotkacie ich na przykład gdzieś tam w okolicach szlaku turystycznego, zwłaszcza w godzinach wieczornych i nocnych, jakby się ktoś gdzieś tam nocą kiedyś porwał na tarnicę, co nie jest legalne i nie róbcie tego, to możecie gdzieś tam sobie spotkać jakieś malutkie światełko, chociaż wierzcie mi, że dużo wcześniej wy będziecie widziani, niż wy kogoś, kogokolwiek zauważycie. Moi drodzy, jeżeli wam się zdarzy, że sobie na przykład przejdziecie przez granicę nielegalnie, czego wam nie polecam, to traficie sobie do takiej celi, w której w ogóle wszystko jest przykręcone do, do podłogi, więc nie jesteście w stanie się nawet dosunąć do stolika, jak sobie siedzicie. Pachnie jak w klasie, więc dla niektórych dosłownie jak w klasie, jak w szkole, więc dla niektórych to już będzie tortura. Łóżeczka dosyć twarde, jak ktoś lubi twarde łóżeczka, to powiem wam, że i tak lepsze niż hotel w Rzymie, ten, w którym byliśmy. <laughs> Jest na pewno czyściej. Także fajnie to wygląda. Fajnie drzwi z zewnątrz wyglądają w ogóle. Tego wolę nie zamykać, bo nie wiem, czy później otworzymy.
A gdybyście spytali, co znajduje się w plecaku funkcjonariusza Straży Granicznej, to już wam mówię.
No wiadomo, nie? I jedziemy od górnej kieszeni, nie? Podstawowe rzeczy, czyli rękawiczki, latarka, jakaś taśma, tak.
Czołówka musi być.
Dodatkowa bateria do radia, zapalnik, dodatkowy energetyk w postaci, dodatkowe zapalniczka, baterie do G P S-u, który zaraz będzie, opatrunek osobisty, który tam funkcjonariusz nosi.
Do radia. Tak jest. Matko.
Tutaj mamy o, jeszcze jeden jakiś sneakers.
A to, jest, to była tylko górna kieszeń. Ja chcę tylko mówić, to, to jest tylko górna kieszeń.
I teraz główna część, foki, apteczka pierwszej pomocy.
Okej. Musi być nóż z rogu.
No niekoniecznie, każdy ma swój, ja akurat taki posiadam.
<laughs> Nóż z poroża. Super, elegancki.
Tak. Oczywiście piłką, którą też się posługujemy i codziennie praktycznie też z nami w plecaku jeździ. G P S, Garmina, tak.
Garmina, obowiązkowy, klasyczny, znany wszystkim. Moi drodzy, trytytki to jest najważniejszy element. Nieważne gdzie pracujecie, nieważne co robicie na co dzień, zawsze muszą być.
Kajdanki jednorazowe.
Na tym kończymy moją służbę i mój dzień ze Strażą Graniczną tutaj w Ustrzykach Górnych. Panie Bogdanie, bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję, powodzenia życzę, dużo zdrówka.
Dziękuję bardzo. Było super.
Było naprawdę super i do zobaczenia. Także moi drodzy, jeszcze raz serdeczne dzięki dla placówki Straży Granicznej w Ustrzykach Górnych. Naprawdę, za dzieciaka zawsze jak widziałem funkcjonariuszy, to mówię, patrzcie, komandosi jadą. I wielokrotnie też byłem y, świadkiem na przykład zatrzymań tutaj, tutaj w Bieszczadach, więc zawsze byłem ciekaw, jak to wygląda od wewnątrz. I cieszę się, że mogłem wam też to pokazać.